Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na czerwiec dla wszystkich osób spod znaku byka. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, co nowego pojawi się u Was, jaka energia będzie Wam towarzyszyła w czerwcu. Zobaczmy, jaka jest energia główna dla Was. Karta Maga, czyli przede wszystkim kreatywność. Co odchodzi, co się kończy. Trójka monet. Jaka jest energia drugiej połowy miesiąca? Karta Diabła, czyli już druga karta Wielkich Arkan. Zobaczmy, jaka jest dla Was rada. Karta siódemki monet. I z jaką energią kończycie czas czerwca, przechodzicie w czas lipca. Karta Koła Fortuny. Macie przed sobą naprawdę piękny miesiąc. Miesiąc, który jest bardzo kreatywny, który jest bardzo twórczy. To, co od Was odchodzi, to jest trójka monet. Jest to karta mówiąca o współpracy, o skoncentrowaniu się na komunikacji z innymi osobami, na tworzeniu czegoś w grupie. Byliście wydelegowani, oddelegowani do tego, żeby się komunikować, żeby współpracować z innymi osobami. Mieliście jakiś wspólny projekt. Dla niektórych z Was to może być projekt właśnie w pracy. Mogliście być zaangażowani w współpracę, która była dla Was bardzo ciekawa, bardzo twórcza, bardzo interesująca. Natomiast ona już się kończy, ta współpraca i to skupienie się na innych osobach, na rozwoju wspólnym, ono już odchodzi do przeszłości. Dla niektórych z Was to mogła być współpraca dotycząca na przykład Waszego domu, mógł być jakiś projekt właśnie domowy, rodzinny. Dla niektórych z Was to była jakaś inwestycja, w którą były również zaangażowane inne osoby, niekoniecznie z Waszej rodziny, ale była to jakaś wspólna inwestycja. Nie byliście sami, jeżeli chodzi o zaangażowanie się w tą sprawę finansową. Ta sprawa współpracy, zaangażowanie w komunikację, szczególnie zawodową i dotyczącą spraw materialnych i finansowych, to już się kończy. Przechodzicie w bardziej indywidualną energię, energię maga, energię osoby, która tworzy sama, która sama koncentruje się na swoich własnych potrzebach, na tym, co jest dla niej najważniejsze. Ona sama wie, co jest potrzebne do tego, żeby sprawić, żeby stworzyć coś, co jest dla niej atrakcyjne, co jest dla niej potrzebne, co jest dla niej niezbędne do funkcjonowania.
Karta maga to jest kreacja, to jest kreacja czegoś z niczego, to jest kreacja z tego, co udało nam się do tej pory zdobyć. To jest karta mówiąca o tym, że tworzymy coś od podstaw, od początku, od fundamentów. Koncentrujemy się na tym, żeby stworzyć dokładnie to, co sobie wymarzyliśmy. Ta karta mówi też o tym, że wymaga to dużo wysiłku, wymaga to dużo kreatywności, wymaga to dużo myślenia z Waszej strony. Jednocześnie jest to karta mówiąca o tym, że działacie sami, że jesteście skoncentrowani na Waszym zadaniu, że jesteście zdeterminowani, że macie w sobie mnóstwo pomysłowości, mnóstwo energii i idziecie do przodu. Jesteście na nowej ścieżce, jesteście na nowej drodze Waszego rozwoju intelektualnego, czy Waszego rozwoju również prywatnego. Niektórzy z Was mogą być na poziomie, w którym mogą być w sytuacji, w której koncentrujecie się na związku, koncentrujecie się na rozwoju Waszej relacji i tutaj zaczynacie od początku, zaczynacie jeszcze raz. Bierzecie ze swojej przeszłości to, co jest dobre, to, co jest potrzebne, bierzecie swoją wiedzę, swoje doświadczenie i staracie się to przetłumaczyć na rzeczywistość, w której jesteście w chwili obecnej. Staracie się pójść do przodu w jak najlepszym kierunku, bierzecie to, czego się nauczyliście do tej pory i staracie się stworzyć coś właściwego, coś pozytywnego, coś bardzo kreatywnego, twórczego. To samo dotyczy się osób, które oczywiście na przykład są zainteresowane sprawami zawodowymi. Czerpiecie ze swojego doświadczenia, czerpiecie ze swojej wiedzy i chcecie stworzyć coś, nowe miejsce pracy, chcecie otworzyć własną działalność, rozpoczynacie nową ścieżkę zawodową i chcecie rozpocząć to w odpowiedni sposób. Chcecie, żeby miało to ręce i nogi, żeby wreszcie funkcjonowało to dokładnie tak, jak sobie to wymarzyliście, jak sobie to postanowiliście. Chcecie mieć na tym kontrolę. W drugiej połowie miesiąca nadchodzi kolejna karta Wielkich Arkan, to jest karta Diabła, mówiąca o tym, że będzie się pojawiało bardzo dużo ciekawych propozycji, które będą dla Was wyjątkowo intratne, które będą dla Was bardzo interesujące, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, o ten aspekt materialny. Mogą się pojawiać różne oferty, różne szanse rozwoju, które owszem będą dla Was atrakcyjne. Jednocześnie będziecie mieć tutaj tendencję do tego, żeby zapominać o innych kwestiach, o innych sprawach. Możecie zapominać o innych osobach, możecie zapominać o Waszych najbliższych, o osobach, które również są zainteresowane czy zaangażowane w dany projekt. Tutaj jest pójście za swoim ego, jest pójście za swoimi potrzebami. Dla osób, które są zainteresowane sprawami romantycznymi, to jest pojawienie się osoby, która jest niesamowicie atrakcyjna fizycznie.
I tutaj pojawia się kwestia pokusy, kwestia tego, żeby zaangażować się w związek, w relację z taką osobą. I możecie tutaj stawić na szali bardzo dużo innych rzeczy, spraw czy innych związków, które są dla Was wyjątkowo ważne. Natomiast tutaj może pojawić się osoba, która całkowicie zawróci Wam w głowie i jest to też ostrzeżenie. Czasami ta karta też mówi o pojawieniu się ofert pracy, czy ofert związanych na przykład z jakąś inwestycją materialną czy finansową, które są bardzo pozytywne, które są bardzo atrakcyjne, jednocześnie wiążą się z jakimś zobowiązaniem. Karta Diabła mówi o uzależnieniu, mówi o tym, że pojawia się możliwość bycia uzależnionym od jakiejś instytucji. Może być tutaj szansa na to, żeby wziąć jakiś kredyt czy jakąś pożyczkę. Jednocześnie to, w jaki sposób będziecie musieli spłacać tą pożyczkę, w jaki sposób na przykład będzie określone oprocentowanie, może być niekorzystne dla Was. Tak więc karty tutaj Was przestrzegają przed tym i proszą Was o to, żebyście byli bardzo ostrożni, żebyście bardzo uważnie czytali wszelkie oferty, wszelkie umowy, wszystkie kontrakty, wszystko to, co jest związane z kwestiami prawnymi, może być dla Was nieco ryzykowne w tym miesiącu. I tak jak powiedziałam, też kwestie romantyczne. Tutaj mogą się pojawiać bardzo ciekawe, bardzo interesujące, pociągające osoby i bądźcie ostrożni, jeżeli chodzi o decyzję związaną z tym, czy chcecie się angażować w daną relację, w dany związek, czy też nie. Rada dla Was to siódemka monet. Jest to karta nawołująca Was do tego, żebyście byli cierpliwi. Możecie mieć szansę, możecie mieć tendencję do tego, żeby być niecierpliwymi, żeby bardzo szybko oczekiwać rezultatów Waszych działań. Możecie tutaj zainwestować w coś, możecie rozpocząć właśnie jakąś działalność, jakąś aktywność, która będzie dla Was naprawdę bardzo angażująca, która będzie od Was wymagała dużo pracy, dużo kreatywności, dużo wkładu własnego, tak zwanego. Natomiast tutaj karty Wam przypominają, żebyście byli cierpliwi, żebyście nie oczekiwali, że wszystko stanie się w ciągu tego miesiąca, że wszystko nadejdzie do Was tak szybko, jak sobie to wymyśliliście. Jest to proces tworzenia, jest to proces również oczekiwania na rezultaty Waszych działań, jest to okres oczekiwania na przykład na odpowiedź, na reakcję ze strony na przykład jakiegoś urzędu, czy ze strony jakiejś osoby, która również jest zainteresowana czy zaangażowana w dany projekt. Jeżeli jesteście zaangażowani we współpracę z innymi osobami, czy właśnie z jakimiś instytucjami, tutaj szczególnie będziecie mieli szansę na to, żeby wykazać się cierpliwością, żeby wykazać się dojrzałością, żeby spokojnie wyczekiwać tych rezultatów, których na które czekacie, których się spodziewacie, które wiecie, że do Was przyjdą. Natomiast nie pośpieszajcie tutaj tego procesu, nie wpływajcie na niego, nie pchajcie do przodu czegoś, co dzieje się bardzo naturalnie. Jeżeli jest pewien okres oczekiwania na jakąś decyzję, po prostu dajcie temu się spełnić, dajcie temu zaistnieć, dajcie temu rozwijać się po swojemu. Pod koniec miesiąca nadchodzi do Was kolejna wspaniała karta Koła Fortuny. Będą pojawiały się nowe szanse, będą pojawiały się nowe możliwości rozwoju. Jeżeli do tej pory nie spodziewaliście się, że pojawi się coś nowego, że będziecie mieć szansę na jeszcze nową, jeszcze bardziej interesującą współpracę, że będziecie mieć szansę na to, żeby poznać jeszcze więcej ludzi, żeby doświadczyć czegoś zupełnie niespodziewanego. Karta Koła Fortuny mówi o tym, że nareszcie nadchodzą bardzo wyjątkowe szanse i możliwości rozwoju dla Was. Będą one wyjątkowo zaskakujące, będą całkowicie niespodziewane, będą dla Was bardzo inspirujące, wielkie, dające Wam wielkie możliwości rozwoju. Może nagle przyjść jakaś informacja w pracy, na przykład, że będziecie mieć szansę na to, żeby uzyskać awans, to jest dostanie propozycji pracy w firmie, która była dla Waszym marzeniem. Jest to spotkanie osoby Waszych marzeń, jest to spotkanie osoby, która jest dla Was wyjątkowo inspirująca, bardzo ciekawa, z którą możecie się zaprzyjaźnić i z którą możecie stworzyć wyjątkowo głęboką relację. Jest to szansa na poznanie zupełnie nowych aspektów Waszego życia. Podsumowując, jest to ważny czas, jest to bardzo ważny miesiąc dla Was. Miesiąc, w którym pojawiają się aż trzy karty Wielkich Arkan. Karty mówiące o tym, że macie szansę przede wszystkim na tworzenie, na rozwój, na kreatywność. Odchodzi do przeszłości jakaś współpraca, koncentrujecie się na aktywności własnej, koncentrujecie się na tym, co dla Was jest najważniejsze, tworzycie coś, jesteście zaangażowani w wielki projekt, w wielkie zadanie, całkowicie się temu poświęcacie. W drugiej połowie miesiąca pojawia się osoba, która będzie dla Was bardzo atrakcyjna. To może być też oferta, która będzie dla Was wyjątkowo pociągająca. Karty mówią o tym, żebyście uważali na to, co do Was nadchodzi, żebyście uważali na to, co jest Wam oferowane i byli racjonalni, bardzo skrupulatni, jeżeli chodzi o czytanie wszelkich umów, wszelkich kontraktów. To też jest karta mówiąca o tym, że całkowicie zapadamy się w cielesności, w sprawach materialnych. Możecie mieć tendencję do tego, żeby bardzo egoistycznie postępować, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o tą fizyczność, jeżeli chodzi o sprawy materialne, jeżeli chodzi o inwestycje, jeżeli chodzi o to, jeżeli chodzi o sprawianie sobie przyjemności.
Natomiast tutaj możecie też zapominać o innych osobach, które są zaangażowane w Wasze życie, które też są zainteresowane Waszym dobrem, które są zainteresowane tym, co dzieje się w Waszym życiu. Tutaj jest tendencja mówiąca o tym, że możecie być wyjątkowo skoncentrowani na sobie w drugiej połowie miesiąca. Karty Was proszą o to, żebyście byli cierpliwi w tym miesiącu, żebyście nie oczekiwali szybkich rezultatów, bardzo gwałtownych rezultatów. Wszystko będzie się działo w swoim tempie i pod koniec miesiąca mnóstwo nowych możliwości, mnóstwo nowych szans rozwoju. Będą pojawiały się bardzo ciekawe propozycje, bardzo ciekawi ludzie. Będą pojawiały się sytuacje, które będą dla Was naprawdę bardzo fascynujące. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.